Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu, wszystkich świętych i wszystkich tych, którzy dopiero będą świętymi, a wszyscy będą świętymi, <clears throat> bo nie ma innego wyjścia na tej ziemi. Pan Hołownia, całe to dwa tysiące pięćdziesiąt, tęczowy Hołownia <laughs> tak zwany, potem inni, którzy P S L, <laughs> to wszystko jest tęczowa świadomość tak zwana. Dzisiaj się wykorzystuje po to, żeby zmysłowość szerzyć. A przecież tęcza oznaczała w symbolice, jest to przymierze między Bogiem a człowiekiem. Tęcza. A oni to zrobili przymierze z, z naszymi zmysłami, ze złą wolnością, z wykorzystywaniem złych cech i zarysowań na duszy. Zamiast szerzyć piękno, bo naprawdę tęcza jest piękna. Przecież nieraz sobie można ją nawet wywołać. Nieraz sobie wywołałem, jak się podlewa działkę u mamy, tam Majki nieraz podlewało się, podlewam, no to przecież tęcza powstaje, nawet taka mała, ale jest. <laughs> Więc to jest takie piękne załamanie światła. Natomiast oni wykorzystują tą tęczę do załamania duszy <laughs> i zmysłów naszych, żeby się wtopić w materializm, w byle jakość i zrozumienie zła. A oni nie chcą zrozumieć siebie, zrozumieć dobra, tylko oni chcą zrozumieć zło i tym złem żyć. Na tym to polega. Więc rasizm niemiecki, P O, to też jest rasizm, który chce nam zmienić, chce nam zmienić, wszystko chce zmienić. Chce nas zmienić kulturowo. Kul-, multikulti zrobić z nas całe to P O, to lewactwo, ta postkomuna. To przecież jest właśnie rasizm. Rasizm. <clears throat> Chce nas pozmieniać z tą tęczo, z tęczą, razem z tęczą, tą ziemską. <laughs> Chcą nas zmienić, wy-, wyrugować nas z dobrych cech, z Boga, z miłości, z Kościoła, z Jezusa, Maryi i wszystkich świętych i zapomnieć o niebie. Pamiętać tylko o tym świecie, a śmiercią się nie przejmować, bo i tak wszyscy będą gryźć piach. Taki mają pogląd. Oni nie wierzą w życie wieczne, w nic, tylko właśnie w zmysły. W swoje skrajne zmysły, w naukę, która jest niepełna, W światło, które może zabić. A my dążymy do takiej doskonałości, gdzie światło nie zabija, gdzie żyje się pięknie, wspaniale. Po części można już tutaj żyć tak, w takim systemie miłości na ziemi, ale to jest nierealne tak naprawdę do końca. Tylko w niebie można tak żyć pięknie. Więc pamiętamy, że nasza droga wiedzie również przez ciało i zmysły, ale do Boga, bo ciało i krew nie wejdzie do nieba. Przecież mieliśmy już nie jedno ciało i teraz które ciało ma wejść? Nie, to ciało nie, to, to ciało jest materią tylko, świadomość, która jest związana, tak jak ojciec mówił, że ciało jest tylko powłoką na duszy. A dusza ma swoje ciało, ale w niebie, też oryginalne już, bezcechowe. Tutaj mamy wszystko w cechach, w zmysłach. I oni to próbują właśnie wykorzystać <clears throat> dla dewastacji naszej duszy. To są te partie właśnie. Hołownia, Tusk, Kamysz, no i S L D to właściwie się już nie liczy. Lewica ogólnie rzecz biorąc, bo to wszystko z P Z P R-u wyszło. <laughs> To wszystko z P Z P R-u. Kamysz też przecież. Współpracowali ściśle z P Z P R-em. I dzisiaj ta postkomuna właśnie podnosi te rogi i chce z, m, zaatakować ducha, duszę. I atakują. Dlatego ci mm, mm, <clears throat> ludzie, którzy mm, nie potrafią rozumnie mówić, tylko krzyczą, odwracają się od prawdziwej telewizji polskiej, T V P Info. Nie chcą rozmawiać, uważają, że to jest mafia, a to przecież oni są tą mafią. Wszystko przekręcają specjalnie. Ci ludzie w ogóle nie powinni być politykami według woli Bożej, a wiem coś na ten temat. W ogóle nie powinni być, tylko powinni pracować w domu, gdzieś tam pracować, ale tylko właśnie służyć swojej żonie, swojemu mężowi, dziećmi. Ci ludzie się nie nadają, bo oni głoszą złe ideologie, a ze złem trzeba walczyć, bo jak się rozszerzy, no to będzie tak smoła, czasami statki, ropa bardziej. Jeśli pamiętacie, nieraz są katastrofy ekologiczne, gdzieś tam jedzie, płynie statek i nagle <laughs> pęknie, albo gdzieś zawadzi o jakąś skałę, no i wylewa się ta ropa. No i co? Zostawić to? I to właśnie P O, to cała lewica, to jest ta czarna ropa śmierdząca, która zalewa Polskę, postkomuna i trzeba z tym walczyć. Jak się tylko da. Pokazywać prawdę, mówić o tej prawdzie. A oni wszystko zakłamują, wszystko.
Więc walczymy z ropą, z, z katastrofą ekologiczną, z katastrofą polityczną, jaką jest właśnie Tusk, marszałek Sejmu, Senatu, Sejmu nie, Senatu. No i cała ta opozycja totalna, to jest właśnie ta rozlana ropa, gdzie giną dusze, które mają jeszcze skrzydła, ale niestety jak wpadną w, te, w sidła takiej ideologii, takiej ropy, no to niestety tracą te skrzydła, już przestają być aniołami, nawet już nie chcą się ratować, albo tam giną, albo jak ktoś się uratuje, no to już, już jest przygarnięty do tego <clears throat> sierpa i młota, <laughs> czyli, czyli do tej postkomuny całej lewackiej. <clears throat> No i koniec. I potem już go trenują, trenują, szlifują jego ideologię i potem wyrasta taki młody człowiek, idzie do, do mikrofonu i, <laughs> i głupoty opowiada, że aż się płakać chce. W nic nie wierzy, w nic, tylko w Tuska albo w jakichś innych Kidawę <laughs> Jabłońską, to też dobra kobieta, zupę on na pewno dobre gotuje, ale na politykę to ona się w ogóle nie nadaje. Więc większość się nie nadaje na polityków, bo oni myślą tylko o sobie. Te partie, tak samo Korwin-Mikke, szalony, też się nie nadaje. To, to wszystko jest do skasowania. On się już niedługo sam skasuje, bo stary jest tak jak ja, a starszy ode mnie, on już po osiemdziesiątce chyba jest. No to już się skasuje niedługo sam. A no ma młodych, których wychował i właśnie mówię, ta ropa wychowuje tych młodych i takie bzdury opowiadają potem. Nie, nie kochają Polski, tylko wymyślają różne rzeczy złe, zamiast żyć Bogiem, cnotą, pięknem, Jezusem, Maryją. Dlaczego oni tym nie chcą żyć? To znaczy, że mają coś na sumieniu. Poglądy i wolność to nie wszystko. Demokracja może być zła. Jak masz złą, złą wolność, to i demokracja będzie zła. To i państwo będzie złe. Przecież Tusk został legalnie wybrany. Niby legalnie. Zło go wybrało. To zło jest nielegalne. <laughs> No to, no to widzicie, co się dzieje. Katastrofa ekologiczna, polityczna po stronie lewej. Dlatego głosujemy wszystko, to jest na prawej. Pana Rafała też. Głosujemy pana Rafała Piechę, bo on dobrze mówi, dobrze chce. Oby nie był tylko fanatyczny. <clears throat> Ale jak mówiłem kiedyś, Kościół zmieni wiele przepisów, wiele doktryn, to i on zmieni i będzie dobrze. Na razie trochę jest tak, jak jest. Ale idzie dobrą drogą i trzeba popierać. Ja na PiS głosuję, bo na razie walec musi jechać, rozjechać tą i wyczyścić tą ropę, to zakażenie, <clears throat> ten smród ropy politycznej. Musi być wyczyszczony, bo inaczej będzie źle w Polsce. Sami widzicie, do czego to dąży.
Dlatego lewactwo dąży do złego, a prawa strona do pięknego, do Boga, do dobrych rozwiązań ekonomicznych, duchowych rozwiązań ekonomicznych. PiS robi wszystko jak trzeba. Każdy robi potknięcia, więc tym się nie przejmujmy, ale ogólnie rzecz biorąc to jest numer jeden w Polsce. Jak PiS przegra, to w Polsce będzie już cała ta ropa wyleje się na białą, czerwoną mapę i będzie stanie się czarna. Wiecie z jakich powodów również. Imigranci i tak dalej. Bo Tusk wpuści wszystko, co leci, bo, bo tak będzie chciała von der Leyen i Scholz powie wpuszczać. No to wpuszczą i roz, rozniosą całą Polskę i będzie bieda, gwałty i tak dalej. To, co mówi PiS. No, pan Tarczyński, Jaki, wspaniali ludzie, wspaniałe anioły, które bronią Polski. A reszta, nie no, mówię o PiSie, to tam mnóstwo ludzi jest dobrych i Bóg ich tutaj specjalnie usadowił na, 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 to, na to stanowisko, bo to są prawdziwi ludzie, szczerzy i otwarci. A ta, ci, którzy mają poranione sumienia, pora, poranieni są właśnie tym, tym smrodem komunistycznym, liberalnym, no to nie są dobrzy. Nie są dobrzy, udają tylko dobrych. Serduszka sobie jeszcze tutaj przykleili, puste oczywiście, <laughs> puste serduszka. Oni nie mają serca. <clears throat> Zauważcie, jak, jak na PiS jadą. Cokolwiek jaki dziennikarz podejdzie do nich, to oni najlepiej, gdyby to nie była kamery, to by po prostu pobili tego dziennikarza. Tacy szaleni są. Tak im już ciemno w tych głowach, w sercach i puste serca mają. Który tam z nich o jakiejś duchowości mówi? Mówi? Nie słyszałem. <clears throat> Oni duchowość mają daleko, no wiecie gdzie. <laughs> Tam, gdzie słońce nie dochodzi. Dobrze, to kto ma imieniny, urodziny, jakieś rocznice, to wszystkiego najlepszego życzę, modlimy się. Ja się zawsze przed Wiesiorynką też modlę, skupiam się, polecam, abym coś mądrego powiedział. Żeby mi pomagali, zwłaszcza Teresa Wielka i Jan Bosko, bo oni mi głównie mówili, że będą w moim umyśle i pomagają. Więc staram się mówić tak, żeby było jakieś dobro z tego wyszło. Pomimo, że krytykuję, bo mam prawo krytykować, mam te siedem mieczy od świętego Michała Archanioła, dlatego tak tnę. <clears throat> Takie moje zadanie. Więc módlmy się w naszych sprawach również o zdrowie, o rodziny, o tych, którzy są w szpitalach, w hospicjach. Ojciec Pio też może się za nich modlić. No i za tych, którzy giną na Ukrainie, na ulicach, niepotrzebnie giną.
Bo sobie jeden czarny anioł, on akurat nie jest tęczowy, ale jest diabelski bardziej, sobie wymyślił, że będzie imperium odbudowywał i skasuje wszystkich. No to kasuje. To módlmy się w tych naszych wszystkich sprawach o spokój również. Tu mam taką modlitwę, to może... O właśnie. <clears throat> Dawno żeśmy się nie modlili. Pod Twoją obronę. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. I tego, tej modlitwy życzę wszystkim opozycjonistom. Tuskowi, żeby się modlił codziennie na tej modlitwie. Panu marszałkowi też życzę, żeby się takiej modlitwy nauczył. Pora, bo przecież też nie jest za młody, więc szczeli w kalendarz już niedługo, nawet nie będzie wiedział kiedy. I wielu takich tam jest jeszcze niby prosolidarnościowych, ale oni o, o, zdradzili Solidarność. Przekupieni są. To zresztą ojciec Pio mówił mi, że już po miesiącu, jak Solidarność przejęła władzę, już się sprzedali. I większość tych, to się sprzedała, tam tylko na, pojedyn- na palcach można by było policzyć, którzy byli prawdziwi. Pan Olszewski, premier, którego Tusk razem z Wałęsą obalili, to właśnie on miał być. Było wolą Bożą, żeby on był, a niestety diabeł wygrał. Na tym świecie diabeł potrafi wygrywać, czyli zło. Diabeł w nas oczywiście, bo my jesteśmy tymi diabłami czasami. Nie aniołami, tylko diabłami. <clears throat> Jak rośnie w nas pycha, to znaczy stajemy się diabłami z rogami. <laughs> Kiedyś pamiętam, coś ojciec mówił, ale to nie mnie właśnie, że jak się zaczynamy unosić pychą i buchamy tym, tym złem, to jakby się człowiek sam zobaczył, tak pra- na prawdziwie, to by się przestraszył samego siebie. Ale ponieważ jest powłoką cielesną i nie widzi tego. Czasami kamera potrafi ująć taki złe, jakiś, jakiś kadr zły, taki nieprzyjemny. <clears throat> No ale to nie o to chodzi. Dobrze, to teraz modlimy się, modliliśmy się, jakieś krótkie rozważanie, jedną myśl jakąś z drugiego tomu. Aha, to było. Dobra. Jakaś krótka myśl. Prawdziwa wiara podparta koncentru... Mm.
Jeszcze raz, bo coś mi tu jedno słowo nie pęka. Aha, dobra. No, no to cóż, ślepota umysłowa i wzrokowa. <clears throat> Prawdziwa wiara podparta koncentracją umysłu oczyści naszą duszę, a serce, w które w końcu przylgnie do tego, czego nie można zobaczyć ludzkimi oczami. I jeszcze jedna myśl. Gdyby było pośród nas więcej dobrej filozofii, odpowiedniego sposobu postępowania, a przede wszystkim gdybyśmy więcej czytali prawdziwych dzieł duchowych, łatwo można by było odnaleźć ukryty skarb, stały spokój, równowagę, wewnętrzne zadowolenie i stabilizację na każdym poziomie. Bylibyśmy naprawdę wolni. Robilibyśmy to tylko, co byśmy chcieli. Robilibyśmy to, co byśmy chcieli. Bo przecież jesteśmy powołani do wolności, robimy co chcemy. Widzicie, że Bóg się nie wtrąca. Nie wtrąca. <laughs> Nie wtrąca się w nasze życie. Robimy co chcemy. Odpowiadamy, mamy sumienie, mamy wszystkie walory jak Bóg prawie. No ale nie jesteśmy bogami, tylko stworzycielami, jesteśmy odbiciem, jakby iskrą Boga i robimy co chcemy. Możemy produkować dobro i zło. Możemy wyjść z nieba albo tam zostać. Część wyszła i robią tu zło teraz, bo nie mogą się połapać, o co w tym wszystkim, o co w tym biznesie chodzi kosmicznym. No i właśnie ta telewactwo, ten komunizm, te ideologie różne właśnie wpadły w te sidła, no i się zaczęło. Nie tylko na naszej planecie tak jest, na innych też jest takie dziadostwo, <clears throat> jak P O czy inne. Bylibyśmy naprawdę wolni, robilibyśmy to tylko, co chcemy. Niewiedza duchowa ogranicza nas, a wiedza uniwersytecka jeszcze bardziej. Ta wiedza w cudzysłowie pokazuje jakby wszystko na odwrót. Dokładnie tak, jak utrzymuje materialistyczny świat. Jak się utrzymuje materialistyczny świat, w którym żyjemy. By czegoś się dowiedzieć o życiu, o przyczynach i skutkach, trzeba poznać zakazaną wiedzę. To wiedza mistyczna, utajniona przed umysłem ludzkim. Bo mamy takie stopnie rozwoju swojego wewnętrznego, te komnaty wewnętrzne, o których mówiła święta Teresa. I mamy poziom, gdzie wszystko y, możemy dążyć, bo jest coś ukrytego przed nami jeszcze. I musimy do tego ukrytego <laughs> gonić tego króliczka po prostu. <clears throat> Jak skaldowie śpiewają, świetni są. Nie jeszcze starzy, ale podrygi jeszcze mają, śpiewają.
Więc musimy iść do przodu i cieszyć się nadzieją, wiarą i wiem, wiedzą, że coś przed nami jeszcze jest pięknego i ukrytego. I musimy właśnie tak dążyć do tego ukrytego. To jest właśnie mistyka. I w pewnym momencie możesz doznać wielkich wzruszeń, wielkich przeżyć. Ale póki co ojciec mówił, że mamy iść drogą naturalną. <clears throat> Więc idziemy drogą naturalną, ale naturalną drogą to też jest właśnie to, że ty dążysz do tej, do tej niewiadomej. Do tego, co jest piękne, duchowe, a nie materialistyczne i tęczowe. Dobra, pewnie będzie problem z kanałem za, za to słowo. Pewnie mnie za, zablokują na tydzień albo dwa, ostatnio na tydzień. Teraz pewnie na dłużej. <clears throat> No ale mamy drugi kanał, także jakby coś tam. Oni mają coś takiego dziwnego, że nie można o tym mówić. Tak jak Niemcy mają problem z uchodźcami, że nie można nic mówić, pokazywać, że coś źle robią. Nie wolno. Policja zakazuje, rząd też. I ci, którzy się mówi o tej tęczowej rewolucji <laughs> materialistycznej, zmysłowej, to oni od razu blokują. Nie wolno. Tak samo jak o tych ludziach, o tej samej płci, co tam robią różne rzeczy, to też nie można powiedzieć, bo od razu mnie blokują. Za te wypowiedzi to mi kanał skasowali kiedyś. Cały. <clears throat> No widzicie, to już, to już jest jakiś obłęd kompletny. Ale na pocieszenie wam powiem coś ciekawego, co mi ojciec Pio mówił. Kiedyś, kiedyś już o tym mówiłem. Byłem sam zaskoczony, <clears throat> żeby znaleźć dla każdego usprawiedliwienie i wszystkich zrozumieć. Bo zmysły chcą wyrażać przyjemność, orgazmy, te inne sprawy różne. Chcą, jak się głaszczesz, czy smak tak samo, żeby czuć, to wszystko to działa, nie? A seksualność człowieka jest bardzo mocna. Muzyka jest na drugim miejscu <clears throat> dopiero. Najmocniejsza jest śmierć. Ojciec Pio mówił, że y, mm, śmierć jest największym wstrząsem i można się przez to nawrócić nawet. Natomiast powiedział mi, ale jak powiem to słowo, to, to znowu będzie coś. No zobaczymy, może nie, może zmądrzeli już do tej pory. <laughs> Że wśród apostołów też byli <clears throat> tęczowi. <laughs> Wśród apostołów Jezusa. Homo coś tam. Nie chcę tego słowa mówić, bo, bo znowu będzie coś takiego. Więc widzicie, jak pojąć ten świat? A to niekiedy są urodzeni już tacy ludzie, mają skłonności takie, ale to tylko parę procent, reszta to moda. I, i pieniądze ogromne, tak jak za narkotyki i inne sprawy. To jest biznes po prostu. Tak samo jak biznes jest nierząd, nierząd i tak dalej, to też jest ogromny biznes. I tutaj tak samo. Męski, żeński biznes jest okropnie. Dla pieniędzy wszystko. <clears throat> Ten, tęcza dla pieniędzy. <laughs> No dobra, przeczytałem? Przeczytałem. To teraz jeszcze na koniec Maćka. A zaznaczyłem? Nie zaznaczyłem. Zaznaczyłem. <clears throat> To jutro następny, dobra. Maćka wiersz na koniec. Maćka? Nie, mój miał być, ale przegadałem go. Dobra, to Maćka na koniec. Taki krótki widziałem, że jest. dwudziesty trzeci zero trzy siedemnasty rok. Maćka, Maćka. Co jeździł na rozmowy? No dzisiaj żeśmy nawet korespondowali. Powierzam wszystko cierpliwości Boga. Bóg jest cierpliwy. Ja nie. Tak napisał. Zatapiam pożądliwości w oczach rozumiejącego Ojca. Wszystkie braki uniesień oraz uniesienia. Drepczę po tym łez padole, mając nadzieję, że oczy moje nie spłoną od światłości wiecznego przytulenia. No widzicie. Jest przytulenie, jest piękna miłość również w niebie, bo mamy ciała bezcechowe, piękne, możemy się przypodobać każdemu. <laughs> Pięknym aniołom i my, wszyscy są na pięknie, bo każdy się stroi i miżdży <laughs> w niebie, żeby być pięknym i żeby podziwiać piękno Boga w drugim aniołu, aniele, bo takie mamy tam. I jak kiedyś ojciec Pio też powiedział właśnie, że jakby ludzie zobaczyli, jaka jest miłość w niebie, to zwłaszcza katolicy, <laughs> to by się zgorszyli. Nie homo, nie, nie, tylko to o coś innego chodzi, że taka miłość jawna, otwarta wśród, wśród partnerów niebiańskich aniołów, a też jest tam gra płciowa. <clears throat> Nie tak jak tutaj, że jedna płeć do drugiej, do tej samej. Nie, tam nie ma czegoś takiego. To tylko tutaj jest wada genetyczna naszego organizmu i wada naszej duszy, bo nie rozumie się samego siebie i dlatego się pchają w takie dziuple, <laughs> że tak powiem, niepotrzebnie, <clears throat> bo nie rozumieją. Są po prostu pobrudzeni farbą tęczową nieświadomości. No, to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości i trwajcie. Pa.